Cześć, z tej strony Husiek, witajcie w krótkim review Tobii EyeTracker 4C. A czym tak naprawdę jest Tobii EyeTracker? Jest to urządzenie do okulografii, czyli najprościej mówiąc urządzenie, które przechwytuje ruch naszych gałek ocznych i przekłada je na ruch na naszym monitorze. Dzięki temu na przykład możemy w grach swobodnie poruszać kamerą za pomocą naszych oczu. Oczywiście jest tutaj wykorzystywana kamera wrażliwa na światło podczerwone i oczywiście zastosowane są tutaj diody LED bliskiej podczerwieni. Okej, dobra, myślę, że czym jest Tobii już mniej więcej wiecie. Tym razem witam Was z swojego pulpitu. Słuchajcie, na samym wstępie oczywiście na stronie Tobii można zamówić dwie wersje, Tobii Eye X i Tobii EyeTracker 4C, ten właśnie, który ja posiadam. Oczywiście możecie sobie wejść w zakładkę Games, czyli gry, które są obecnie wspierane. Oczywiście ta lista gier co jakiś czas się powiększa i macie oczywiście Coming Soon, czyli niebawem będzie w obsłudze. Oczywiście tych gier jest już tutaj na dobrą sprawę już jest sporo. Przede wszystkim widzę symulator polowania na jelonki, więc warto by to sprawdzić. Tomb Raider, Watch Dogs, Dying Light, co jeszcze tutaj jest? Arma 3, z takich innych, większych gier Euro Truck Simulator, którego widzieliście, bądź dopiero zobaczycie prawdopodobnie tutaj u mnie, prawdopodobnie dopiero zobaczycie. Puszczę wam to na koniec. Farming 17, Farming 15, także no jest w czym wybierać i oczywiście sukcesywnie ta lista gier się zwiększa. Słuchajcie, po instalacji oczywiście mamy tutaj taki w zasobniku systemowym, mamy oczywiście panel dowodzenia tym programem i oczywiście teraz, jak widzicie, ja mam już to Tobii podłączone i widzicie, że niektóre te rzeczy podświetlają się. Ja oczywiście steruję sobie tam swoim wzrokiem i dzięki czemu możecie zobaczyć, na co ja po prostu sobie widzę. Te dwie kropeczki, na co patrzę. Te dwie kropeczki to są moje oczy. Widzicie, jak sobie migam, czy mrugam, to one też mrugają. Jeżeli zamknę jedno oko, to oczywiście to też tam jest tylko jedno, prawda? Jeżeli zamknę drugie, to jest dokładnie to samo. Jeżeli zamknę oba, to tam oczywiście nic nie widać. I oczywiście to są moje oczy. Oczywiście możemy jeszcze sobie włączyć coś takiego Gaze Trace, czyli podążanie źrenic za, no nie wiem, powiedzmy, że to są źrenice i po prostu ten Tobii podąża tam, gdzie jest nasz wzrok. No jak widzicie, powiedzmy, popatrzymy sobie teraz tutaj na ten komputer i za chwilę teraz na Watch Dogsa. Patrzę sobie na Watch Dogsa, na dole powiedzmy mamy ostatnią ikonę Abduction. Teraz spojrzę sobie na dokumenty. Ok, dokumenty są tutaj, sieć.
Po drugiej stronie góra, dół, góra, dół, lewa, prawa, lewa, prawa, góra, dół, lewa, góra, prawa, dół. Także jak widzicie, ruszam gałkami ocznymi i po prostu naprawdę jest to dosyć szybko, a szybko reaguje. Oczywiście w każdej grze możemy sobie dostosować prędkość naszego, czy to naszego wzroku. No i to w zasadzie możemy oczywiście zrobić tutaj. Słuchajcie, przejdziemy sobie do gier i doświadczeń, experience, czy jakoś tak. Nazwijmy to doświadczenia. Jest tutaj króciutkie, fajne intro. Oczywiście zostawię wam ten znacznik, tak żebyście widzieli, gdzie mniej więcej patrzę. Oczywiście ręce mam tutaj, żeby nie było, że sobie czymś steruję. I słuchajcie, widzicie, teraz może mogę sobie popatrzeć tu, popatrzeć sobie do góry, popatrzeć sobie na słońce i oczywiście w dół. Look around, explore, ok. Musimy uważać oczywiście na asteroidy, takie jak tutaj. Jeżeli oczywiście zobaczymy jakąś asteroidę, możemy ją po prostu kliknąć spacją i wtedy ona wybucha. Tylko oczywiście trzeba ją namierzyć poprzez no, zobaczenie jej. Także bardzo fajne i sprytne urządzenie. Myślę, że jest to w jakiejś formie tam w zasadzie alternatywa dla Trackera na przykład. Jeżeli ktoś nie chce mieć czapeczki, to właśnie jak najbardziej ma opcję z takim czymś, że może sobie po prostu sterować własnymi oczami. Oczywiście tu mamy stronkę i tu oczywiście możemy wyjść. Wychodzimy sobie z gry. Pyk. <laughs> Bardzo fajnie. Tutaj możemy oczywiście sobie posterować czym chcemy. Możemy oczywiście się logować do systemu Windows za pomocą wzroku. Mamy oczywiście kilka opcji tutaj. Ja jeszcze ich nie rozpracowałem, ale oczywiście jeżeli popatrzymy na gwiazdę. Ok, jedziemy dalej. Oczywiście ja ręce mam cały czas tutaj, także tutaj mamy jakiś celownik, a na tym mamy co? To są ustawienia. Oczywiście wszystko zatwierdzamy spacją, także press spacji to get started. Ok.
Ok, tak sobie już wyszliśmy. Dodatkowym oprogramowaniem, które tutaj mamy, jest Screen Extension, czyli taki program, w którym mamy właśnie, jak widzicie, listę gier. Arma 2, Arma 2 Operation, Arma 3, DayZ, DSC World, Elite Dangerous, właśnie Euro Trucka, którego mam skonfigurowanego, Farming 15, Flight Simulator, Il Szturmowik 2, Iron Front. To jest większość tych gier. Jeszcze dodatkowo jest program, który się nazywa Tobii Game Hub i tam mamy też kilka dodatkowych gier. Konfiguracja takiego programu jest bardzo prosta. Oczywiście trzeba to dostosować pod własne zalety, własne oczy. W zasadzie jak sobie skonfigurujecie, tak macie ustawione. Oczywiście to jest zmniejszyłem sobie prędkość do Euro Trucka i powiem wam, że mogę sobie ją troszeczkę zwiększyć, zresztą zobaczycie sami. Także cóż, myślę, że ogólnie fajny program, fajne urządzenie, no i przede wszystkim godne uwagi, także warto się tym zainteresować. A tymczasem do zobaczenia. Dzięki za uwagę i trzymajcie się do następnego razu. Ok, na sam koniec oczywiście krótki test w Euro Truck Simulator 2. Oczywiście tutaj musieliśmy zainstalować dodatkowe oprogramowanie, ale na szczęście to oprogramowanie znajduje się na stronie producenta i myślę, że jeżeli czytamy uważnie komunikaty, które są wyświetlane przez oprogramowanie, które już na samym wstępie zainstalujemy, to myślę, że nie będziemy mieć z tym większych problemów. Oczywiście tutaj bardzo dobrze jest skonfigurować sobie to odpowiednio pod daną odległość, od której siedzimy od urządzenia, szybkość, tak żeby było nam wygodnie. Oczywiście zrobiłem to na razie na szybkiego, będę sobie to starał dostosować pod swoje widzimisię, ale tak naprawdę urządzenie działa płynnie, reaguje szybko, nie ma żadnego opóźnień, naprawdę gra się bardzo przyjemnie. Także zobaczcie chwilę filmiku w Euro Trucku, a tymczasem dzięki Wam jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się.